Mam taki sprzęt, sprzęt tak zwany OSUSZACZ powietrza. Problem jest ze sterownikiem, nie działa w ogóle. Wyciągniemy ten cały panel. No i tu widać pod mikroskopem, nie tu, o tu, wszystkie ścieżki. No niestety wszystkie luty trzeba poprawić. No i zobaczymy. Tutaj tak samo. No i tak zacząłem poprawiać te luty. I co zauważyłem? Tutaj tak, jedna ścieżka jest, druga jest, trzecia jest, czwarta jest, czwarta zgnita, czwartej ścieżki nie ma, piątej nie ma, szóstej nie ma i już mamy przyczyny. Siódmej nie ma, tylko problem polega na tym, że tu od procesora nie wiem, czy jest.